Cześć. Dzisiaj zajmiemy się podłączeniem silnika trójfazowego do przemiennika częstotliwości z serii ig5a firmy LS, czyli taki seria sv008, czyli tutaj do niedużych silniczków, akurat ten jest do 0,8 kW, czyli małego silniczka. Co mamy na silniku jeszcze? Na silniku, zaraz Wam postaram się to pokazać. Na silniku mamy naszą tabliczkę znamionową, czyli my sobie go po prostu podłączymy do sieci 400V, czyli mamy tutaj sobie naszą tabliczkę znamionową, tak? Mamy trójkąt gwiazda, 230, czyli dla 230 mamy trójkąt, dla 400 mamy gwiazdę, czyli sobie, ja już go sobie wcześniej, akurat on przyszedł połączony tutaj w trójkąt, ja go sobie tutaj połączyłem właśnie w gwiazdę. Przygotowałem sobie już przewody i teraz tak, od czego należy zacząć, podłączając taki przemiennik? Mamy tutaj zaciski RST, czyli tutaj podłączamy, ja już sobie tutaj ochrony, jak widzicie, podłączyłem. Podłączamy nasze napięcie z sieci, czyli zasilenie podłączamy pod zaciski RST. Tutaj dalej nasz silniczek, to jak już pewnie każdy wie, UVW, tak samo tutaj w puszce silnika podłączymy sobie U1, V1, W1, czyli pod te trzy zaciski. Ok, ja sobie kamerkę przetasuję i za chwilę się spotykamy. Dobra, tak, podłączamy nasze zasilenie, czyli brązowy pod ten zacisk. Ok.
Czarny, czarny i tutaj akurat mamy niebieski, będzie służył jako szary. Ale niektórzy zaraz się zapytają, czy można tak. Można. Można, ale to materiał na inny film. Ważne jest, aby ochronnego nie pomylić z niebieskim. Dobra, teraz tak. Mamy tutaj przewody od naszego silnika. O, tu są poniżej, też żeby nie pomylić. Ok. Niepotrzebnie się spojrzałem w światło. Teraz jest mały problemik. Ok. Zaciski w falowniku mamy podłączone. Teraz zaczynamy silnik, tak? Tak, w silniku identycznie. Czyli damy sobie brązowy. Nie będę tego przez dławik pchał, ponieważ to jest w ramach testu. Silnik jest do małego remontu, wymiana łożysk. Tak, brązowy, czarny, czarny i szary. Dobra. Ok, mamy zasilony nasz przemiennik częstotliwości, falownik lub inwerter, jak zwał, tak zwał. Urządzenie to samo. Czyli tak, co teraz potrzebujemy, aby uruchomić nasz silnik? Mamy tutaj szynę i potrzebne nam są trzy zaciski, a tak naprawdę dwa. COM, czyli CM, pod który podłączamy sobie jedną końcówkę przewodu.
Dobrze. Ja to robię prowizorycznie. Normalnie to się powinno jakiś przełącznik tutaj zastosować. W celach pokazowych. Akurat ten falowniczek też jest do remontu. Jak słyszycie, wentylator wyje, będzie za chwilę wymieniony, ale to nie o tym. Tak. Podłączamy sobie pod zacisk P1. Silnik rusza nam w prawo. Rozpędza się powoli. Tu jest akurat chyba wolny start na to ustawiony. Dobra. I hamulec widzę. Zatrzymaliśmy go. Teraz podłączamy pod zacisk P2. I rusza nam w lewo. Nie wiem, czy to będzie widać. Zaraz sobie zobaczę. Aha, gdzieś mi się podgląd zgubił. Powinno być widać. Nie, nie widać. Teraz widać. Czyli jeszcze raz. Tutaj mamy w lewo, zacisk P2. Zatrzymujemy. Teraz tak. Zacisk P1. Silnik idzie w prawo. Dobra. Za chwilę sobie go podłączę, że tak powiem, na stałe i za chwilę się spotkamy. Ok. Teraz tak, na wyświetlaczu mamy tutaj ilość herców, na jakich pracuje w danej chwili nasz silnik. Wjeżdżamy sobie, aha, ok, inaczej. Wciskamy Enter. Wjeżdżamy sobie strzałką na szóstkę powiedzmy i zmniejszamy sobie na 40 Hz. Zatwierdzamy. Nasz silnik zwalnia. Tak? Czyli teraz tak. Jeszcze raz. Enter, strzałeczką w lewo. Zwiększamy teraz na przykład na 50. Enter. Jeszcze raz Enter jak miga i silniczek przyspiesza. Znowu Enter. 60. Jeszcze bardziej przyspieszył. Tu akurat jest zblokowany do 60, czyli będę chciał 70 w tej chwili. Nie dam rady. Jadę sobie na pewną funkcję. Chyba F20.
5 albo 21, 21. Tak. Tylko nie wiem, czy teraz uda mi się to zmienić na ruchu. Nie. Czyli musimy sobie rozłączyć. Wyłączyć silnik. Akurat wywala mi tutaj błąd, ponieważ rozłączając te styki gdzieś tam nie rozłączam ich w jednej chwili. Dobra, mniejsza z tym. Teraz tak, jedziemy na F, strzałką w bok, F21, 60 zmieńmy sobie na 90 powiedzmy. Zatwierdzamy jeszcze raz. Strzałeczką wracamy na nasz początkowy ekran. Będzie to widać, czy ja kręcę coś innego. Tak, podłączamy sobie nasz silniczek. Rozpędził się. Teraz tak, Enter. Jedziemy do 80. Mamy odblokowany falownik. Silniczek przyspiesza. Jeszcze z przeglądu parametrów mamy tutaj możliwość podglądu. Na przykład prądu pobieranego w tej chwili przez silnik. Nie będę się zagłębiał dosyć głęboko, ponieważ opcji tu jest multum. Możemy sobie wpisywać parametry silnika i tak dalej, w zależności od jego prądu, czyli w teorii jeszcze zabezpieczyć go. Dodatkowo zalecany jest jeszcze jednak przynajmniej wyłącznik silnikowy, czyli jakieś zabezpieczenie termiczne, tak? To jest elektronika, więc ja zawsze tak dodatkowo zabezpieczam. Cóż jeszcze? Gdzieś tutaj miałem obroty, tak, volt, napięcie na szynie DC akurat po rozłączeniu będzie dwukrotnie wyższe.
I metoda zadawania częstotliwości. Mamy możliwość podłączenia sobie potencjometru. W tym przypadku jest to potencjometr 10 kg, czyli możemy sobie zamiast z palca tutaj możemy sobie naszą częstotliwość zmieniać płynnie potencjometrem, tak? Nie wiem, czy to będzie widoczne, szerokość kamery obejmie, czy nie. Powinna objąć. Czyli najwyżej sobie za chwilę podłączymy ten oto 10-kilowy potencjometr i pokażę Wam, jak zmienić zadawanie częstotliwości z ekranu z pulpitu na potencjometr. Dobrze, mamy tak, mamy potencjometr, więc podłączymy sobie go pod zaciski CM, czyli COM. Ja tu akurat dałem Z1, Z1, tak, czarny będzie nam, teraz widać to czy nie widać, czarny będzie tak na VR, czyli na naszym potencjometrze to jest taka strzałeczka i brązowy Z2 od V1 zacisk na falowniku, czyli mamy nasz potencjometr. Za chwilę podam napięcie i do Was wrócę. Dobrze. Teraz, żeby zadziałał nasz potencjometr, musimy wejść w taką funkcję jak FRQ, czyli frequency. Tutaj zatwierdzamy Enterem. Mamy 0 i chyba trójka, o ile dobrze pamiętam, to będzie zadawanie z potencjometru. Zaraz sprawdzimy. Zatwierdzamy. Wracamy do głównego menu, tak powiem. Tak. Czyli częstotliwość zadana nam się zmniejsza. Teraz załączymy sobie nasz silniczek. Załączymy sobie nasz silniczek. Damy zacisk P1.
Ok. Więc teraz zobaczcie sobie z potencjometru. Zadajemy. Zrobię to tak. Tu mamy akurat, źle go odwróciłem. O. Tu mamy tak. Czyli lecimy do 60, tak? Czyli mamy dwa sposoby, są, znaczy nie tylko dwa, są jeszcze po sygnale 420, ale to już są inne tematy. To są takie dwa rozwiązania najczęściej stosowane. Potencjometr i klawiatura. Czyli taka zabaweczka dosyć fajna, przydatna. Także dzięki za obejrzenie. Biorę się za wymianę tego wentylatora w tym falowniczku i przegląd silnika. Dzięki, cześć.